Siemanko, wariaty! Hej, hej, my nie jesteśmy wariatami, spójrz sobie na Bogusia z M3. Okej, dzisiaj wypowiemy się na temat Bogusia z M3, który pewnej nocy w Warszawie ostro szalał wraz z motocyklistami, z którymi po prostu się ścigał po 200 km na godzinę po centrum Warszawy, po obwodnicy i tak dalej. Cała ta sytuacja przyprawia mnie o dreszcze, ponieważ wszyscy na tego Bogusia biednego najeżdżają.
Jasno.
A że debil, a że stwarza niebezpieczeństwo, a że kurwa zamknąć go, a że karę 35 tysięcy złotych albo i więcej, zabrać mu samochód, zabrać mu prawo jazdy, wsadzić go do więzienia, spalić go żywcem na stosie i wyjebać go w dupę Oreo. Wszystko super, ja to rozumiem, że człowiek popełnił błąd, powinien dostać karę, ale czemu większość ludzi nie zauważyła tego? Dwukropek. Jak ten gościu zajebiście jeździ? Jak bardzo musi być dobrym kierowcą, żeby w takich sytuacjach zachować spokój i wyjść z tego cało. I po trzecie, jak bardzo duże szczęście musi mieć ten gościu, żeby jeździć przez 12 minut po centrum Warszawy tak jak jeździł i nie dostać żadnego mandatu, kontroli, ani zatrzymania przez policję. Przecież na każdym skrzyżowaniu większym na pewno jest monitoring, każdy widział, jak on jedzie, ale policja... Jutro go złapiemy. Heniek, dzisiaj mi się kurwa nie chce. Heniek jutro, kurwa, radiowóz niezatankowany.
Uważaj. Nie. Frogu. Weź kurwa się uspokój. Froguś. Ja się muszę temperować chyba.
Powiem jedną rzecz. Gdyby chociaż 50% kierowców potrafiło tak jeździć jak on, nie mielibyśmy korku. Zauważcie, że on przy takiej prędkości tym samochodem panuje lepiej niż dziadek Matizem przy 20 km na godzinę. Coś w tym jest, prawda? Oczywiście, karę powinien dostać i powinien się nauczyć, że tak robić nie wolno, no bo jednak stworzył zagrożenie, jeździł nieodpowiedzialnie i brak wyobraźni u niego, ale kurwa, naprawdę zajebiście prowadzi. I jeszcze jedną rzecz trzeba poruszyć, ponieważ nikt o niej nie mówi. Przepraszam bardzo, co z tymi motocyklistami? Czemu żeście się tak dojebali do Bogusia? Boguś, siedź, nie pierdol, siedź, ja tu powiem za ciebie, nie denerwuj się. Boguś jest już bardzo zdenerwowany, że z motocyklistami nic nie robicie. Tylko wszystko do Bogusia, nie Boguś? Boguś, siedź, siedź Boguś. Boguś mówi, że jak nie złapiecie motocyklistów, to on będzie dalej tak jeździł. Też trochę żałosne jest to, że on robi sobie jaja tak z policji ma zamiar nagrywać kolejne filmiki i znowu jeździć tak jak jeździł. Trudno, jego sprawa, ja się w to nie mieszam. Tak czy inaczej, kara powinna być dla takiego człowieka i nagroda za to, że tak <laughs> zajebiście jeździsz, stary. Jestem bardzo ciekawy, jakie wy macie zdanie na ten temat, dlatego piszcie w komentarzach, ja chętnie z wami podyskutuję i poczytam. Zostawcie łapkę w górę, ponieważ ona bardzo motywuje do dalszej pracy. Wejdźcie na mojego Facebooka, Instagrama i możecie sobie zakupić na przykład koszulkę taką. Jezus mnie kocha. Naprawdę? Nie. Dzięki. Dzięki, że jesteście, dzięki, że mnie oglądacie, a jeżeli jesteś nowy i jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to tam na dole pod filmem masz taki przycisk subskrybuj. Kliknij go. Na razie, cześć.